Do mieszkańców trafiła informacja o tym, że mogą oddawać odpady z tekstyliów do punktów selektywnej zbiórki odpadów komunalnych w gminach. I rzeczywiście obserwujemy skokowy wzrost ilości tych odpadów właśnie w PSZOK-ach. I tak patrząc na podwarszawskich kilka gmin, jeżeli gmina zbierała około 1,5 do 2 ton takich odpadów rocznie w latach poprzednich, bo pamiętajmy, że mimo że obowiązek jest od tego roku, wiele gmin go realizowało w PSZOK-ach, to dziś będzie to już 8, 7 ton, a więc 3-4-krotnie więcej niż w roku ubiegłym. Do mieszkańców dotarła informacja o tym, że mogą oddawać odpady do PSZOK-ów i chyba zapomnieli o innych metodach dobrego pozbycia się ich. Pamiętajmy, że pierwszą naczelną zasadą jest zapobieganie powstawaniu odpadów. O tym mówi ustawa o odpadach wprost w artykule 17, a jednym ze sposobów na zapobieganie powstawaniu odpadów jest ich przekazywanie do powtórnego wykorzystania. Oczywiście nie mogą być to te odpady, które nie nadają się do powtórnego użycia. Tekstylia bardzo często nadają się do tego, by wykorzystać je ponownie i te punkty zbiórki bardzo dobrze działały. Oczywiście były takie sytuacje, w których pozbywaliśmy się tam niepotrzebnie już rzeczy tylko takich, które są nieprzydatne, ale były też takie, które można było ponownie zagospodarować. Wyzwaniem dla nas, mieszkańców, najczęściej jest znalezienie punktu selektywnej zbiórki odpadów komunalnych, czyli tak zwanego PSZOK-u, w naszej gminie. Jak już to zrobimy i tam przetrzemy szlaki, dużo łatwiej jest nam oddawać odpady. Dlatego bardzo wielu mieszkańców często nie wie, gdzie w ich gminie zlokalizowany jest PSZOK i taka zbiórka door to door, tak jak zbieramy gabaryty bardzo często, wydaje się być dobrym przedsięwzięciem, bo wtedy więcej mieszkańców skorzysta i uniknie tej pokusy wyrzucenia do czarnego worka do odpadów zmieszanych odpadów z tekstyliów, a to jest najgorszy wybór. Rynek recyklingu tekstyliów w Polsce dopiero zaczyna się rodzić i nawet jeśli bardzo protestujemy przeciwko temu, że tego recyklingu nie ma, to rzeczywiście firm zainteresowanych recyklingiem odzieży w Polsce nie ma. To dopiero jest kwestia przyszłości. Wydaje się, że w związku z pojawieniem się dużej ilości odpadów z tekstyliów selektywnie zbieranych jest pewien potencjał, który przedsiębiorcy dostrzegają i być może taki rynek się pojawi. Dziś w większości te odpady trafiają do odzysku energetycznego. Są mielone na drobną frakcję i przekazywane na przykład do cementowni w procesie produkcji cementu. Czy to źle? Oczywiście nie. Najważniejsze, by te odpady nie trafiły w sposób niekontrolowany gdzieś tam na jakieś dzikie wysypiska, by nie trafiały do odpadów zmieszanych, a odzysk energetyczny jest także dobrym rozwiązaniem, choć docelowo powinien być to recykling.